Twój ulubiony smak lodów?
Waniliowy.
Bogaty i nieszczęśliwy czy biedny i szczęśliwy?
No, biedny i szczęśliwy.
Co panią najbardziej denerwuje?
Wydaje mi się, że chyba korki na drogach. To jest taka rzecz, która frustruje, myślę, że każdego, a teraz Bydgoszcz jest dosyć rozkopana, więc bardzo dużo czasu spędzamy w samochodach, stoimy, denerwujemy się i myślę, że to chyba najbardziej mnie frustruje.
Ulubiony zespół?
Gandzia Mafia.
Ile masz wzrostu?
1,55 m.
Czego się boisz?
Ciemności.
Powiedz coś w obcym języku.
I am Marcin.
Jesteś punktualna czy się spóźniasz?
Staram się być punktualna, ale często zdarza mi się spóźniać.
Powiedz dwie swoje zalety.
Szczerość i też jestem miła.
Miła.
Twoja ksywa.
No, elemierne, morskie zwierzę, warzywko, Afrodyta, no dużo ich było ogólnie. Jeszcze Jezus ostatnio mnie nazywają.
Jakie imię dziewczęce ci się najbardziej podoba?
Anna.
Co pani woli, Coca-Colę czy Pepsi?
Wodę.
Kiedy twoja mama ma imieniny?
8 marca.
Pani ulubiony kabaret?
Kabaret moralnego niepokoju.
Twój ulubiony napój?
Coca-Cola.
Trampki czy sandały?
Trampole.
Ulubiony fast food?
Frytki.
Twoja ulubiona marka ubrań?
Vans.
Muszę się zastanowić.
No dobra.
Szczerość i... Co mam już nagrywać? Nie!
Mam wiarę, że wszystko mogę zmienić i sprawić, że połączy to, co nas dzieli. To, czego chcemy, o ty osiągnąć wspólnie, ale musisz jeszcze raz zaufać, wiem, że to trudne. Mam to, czego innym brakuje, miłość, to wzajemny szacunek, tak? Mam wiarę emocji, by wszystko uprościć, bo moje serce jest pełne miłości. Kiedy stwierdzisz, że nie warto próbować, że zbitych fragmentów lustra nie umiesz dopasować, przyjdzie pora. Powiem, chodź tu, spojrzę ci w oczy i zaczniemy od początku.
West Coast, West Coast.
Czytajcie, młodzi ludzie, Pismo, Pismo Święte.
Niech cała magia i wszystko jest...
To jest Dominik. O, jaki fotogeniczny.